M jak mibo po wakacjach 2018. Barbara po wyjeździe Marka opuści Grabinę. M jak mibo po wakacjach 2018 nowe odcinki od poniedziałku 2708.2018 o godzinie 20.50 w TVP2. Dom Mostowiaków w Grabinie opustoszeje w kolejnym sezonie M jak mibo po wakacyjnej przerwie. Wyjazd Marka i Ewy do Irlandii spowodowany odejściem Kacpra Kuszewskiego z serialu wywrzedł kreska YWP byw na kreska ciecabej rodziny. Mateusz, Krystian Domagaba i Antek, Jakub Jankiewicz, wyjazd razem z rodzicami. A to oznacza, kreska E w rodzinnym domu zostan tylko Barbara i Zoka Kisielowa, Małgorzata Rukreska-Niatowska. Widzowie, zobacz te sceny w M jak mibo dopiero w listopadzie. Kacper Kuszewski nagrab po kreska egnalne ujęcia Marka i Ewy w Grabinie, ale trochę to potrwa, nim ten moment nastąpi w serialu. Do tego czasu Barbara będzie miała najbliższych przy sobie. Z kręconych w banie odcinków M jak mibo wynika, kreska E Mostowiakowa znów opuści Grabin i zatrzyma się w domu Kingi, Katarzyna Cichopek i Piotrka, Marcin Mroczek, na Deszczowej. Na Instagramie Cichopek umieściła wideo z planu serialu z Teres Lipowsk. By kreska E losy Barbary potoczy się tak, kreska E będzie musiała przeprowadzić się do wnuków, a dom w Grabinie będzie wieci pustkami. Wiemy jednak na pewno, kreska E w nowych odcinkach M jak mibo po wakacjach 2018 do rodziny Mostowiaków powróć Marta, Dominika Ostabowska oraz Natalka, Marcjanna Lelek, z córkami Maja Maczak. Wicemo kreska E Barbara nie zostanie sama.